Siema, siema, z tej strony ja, Luzik Arbuzik i ten. Dzisiaj robimy, tak, no dzisiaj taki chwilowy odcineczek. Tamten usunę ten piszczący live, bo tamten, mówię, piszczało, ale znalazłem kącik, w którym właśnie nie piszczy. I tak, dzisiaj chciałem wam pokazać ten. Tak, tutaj w tym... E, tak, no, kurde, sorry za ten katar, ale byłem przed chwilą na dworze i tak trochę mnie tam przewiało. Ten, mm, no, e, tak jak mówiłem w tym, mm, no, live'ie tamtym piszczącym, jeżeli już ktoś w ogóle obejrzał go, to ten, e, nie, nie bardzo go ten oglądać. A, chciałem wam pokazać, tak. Znaczy, jak obejrzyjcie jeszcze ten, ten y, odcineczek. No tutaj wam wytłumaczyłem tamto i ten. No. Co tam gadać? Eventy. Co tu mam? Friend, ktoś mi coś przysłał, czy co? Co? E, dobra. E, jak chcecie, możemy zrobić tak. Pierwsze. Eee, no. E, ten z Minecrafta serię możemy zrobić. Po drugie, możemy zrobić też jeszcze serię z Robloxa. E, z no, Poła możemy też zrobić, jeżeli będziecie chcieli. I z Plant versus. Zombie dwa. A nie wiem, czy takie gry lubicie. Napiszcie w komentarzach, jakie gry lubicie, to sobie zainstaluję ja na telefonie i ten, zrobimy, będziemy mogli też z nich serię zrobić. No, dzisiaj taki trochę pogadankowy będzie ten odcinek, ale yy, nie, nie idę tam do pokoju, bo będzie mi przyszło. Yy, dobra, yy, tak, no to chwilę możemy sobie pograć w ten w Robloxa. Ten, yy, no, właśnie nie wiem, w co by tak sobie pograć. W Car Crash nie chcę. W Jailbreaka nie chcę. Mad City nie. Możecie też napisać w komentarzach, jakie wy gry lubicie w komentarzu i czy w ogóle gracie w Robloxa. Czekajcie, napiszę do kolegi. Bubblegum.
Zobaczymy, czy nam odpisze. Kurde, zbugowało mi się tutaj w znajomych. <laughs> X D. Yy, tak, jak mówiłem, to taki chwilowy będzie, bo mam dwadzieścia procent, a dopiero cztery minuty. To nie wiem właśnie. Może zaraz skończę i tak za piętnaście minut zrobię nowy. Nie wiem. Albo tego nie wstawię po prostu. Nie, tego nie wstawię. Yy. Czekajcie. Aha. Nubek. X D. Dobra, zobaczymy, czy Falafel gra. Tak nazywam mojego kolegę. Tego dwadzieścia jeden Flavel Joker. Um, dobra, ten, no. Taki chwilowy był ten odcineczek, ale no, zakończę go, zrobię za parę chwil kolejny, dobra. E, trzymaj, trzymajcie się, cześć.